Na ciemnej drodze w zachodniej Rosji, miejscu owianym złą sławą z powodu dużej liczby śmiertelnych wypadków, wydarzyło się coś, co głęboko poruszyło pewną kierującą oraz wszystkich, którzy zobaczyli nagranie. Ten przypadek, opisany przez express.co.uk, dotyczy odcinka, na którym każdego roku dochodzi do co najmniej 10 tragicznych wypadków, często bez żadnych ocalałych. Tamtej lodowatej nocy kobieta jechała powoli, a światła jej samochodu ledwo przebijały gęstą, przytłaczającą ciemność. Ogarnęło ją narastające niepokojące uczucie, dlatego zwolniła, aż w końcu całkowicie się zatrzymała. Coś przed nią przyciągnęło jej uwagę w całkowicie niewytłumaczalny sposób. Wtedy kamera samochodowa uchwyciła moment naprawdę niepokojący. Przyjrzyj się uważnie. Ludzka sylwetka o rozmazanych, ciemnych konturach jakby pojawiła się znikąd, tuż przed autem. Postać przemieściła się szybko, niemal jakby przebiegła przez strumień światła reflektorów, po czym zniknęła w lodowatej nocy, jakby nigdy jej tam nie było. Sparaliżowana szokiem, kobieta pozostała nieruchoma przez kilka sekund, próbując zrozumieć to, co właśnie zobaczyła. Co sądzisz o tym i pozostałych przypadkach? Napisz w komentarzach.
Użytkownik Reddita o niku John C. Aguilas opublikował nagranie, które w zaledwie 2 dni przekroczyło 2 miliony wyświetleń, a kiedy je zobaczysz, zrozumiesz dokładnie dlaczego. Materiał pokazuje ludzi wyglądających na rolników, sfilmowanych w odległej, wiejskiej części Indii, a to, co uchwycili tamtej nocy, całkowicie sparaliżowało ich ze strachu. Nie mogę zdradzić dokładnie, co pojawia się na nagraniu, aby nie zepsuć efektu, ale mogę powiedzieć, że to coś niezwykle niepokojącego, coś, co może sprawić, że zaczniesz się zastanawiać, czy naprawdę jesteśmy sami na tym świecie. Reakcja mężczyzny jest absolutnie szczera i niewyreżyserowana.
Technik dźwięku przeprowadzał rutynowe testy sprzętu audio na nadchodzący karnawał, regulując poziomy i sprawdzając połączenia, podczas gdy noc stopniowo spowijała cały teren przygotowań. Jego kamera nagrywała każdy etap jako część dokumentacji technicznej i do późniejszego użytku. W jednym konkretnym kadrze widocznym jedynie przez maleńką ułamek sekundy, który każdy mógłby przeoczyć w zwykłym mrugnięciu. Półprzezroczysta postać w jasnym stroju przemknęła bezpośrednio przed obiektywem z nienaturalną szybkością. Sylwetka była częściowo przezroczysta, pozwalając zobaczyć tło przez jej kontur, ale mimo to zachowywała wyraźny humanidalny kształt, niemożliwy do wyjaśnienia przypadkowym odbiciem lub złudzeniem optycznym. Skąd pojawiła się ta widmowa obecność?
W Tempie na Florydze wznosi się okazały Floridian Palace Hotel, zabytkowy budynek, który mimo podziwu dla swojej architektury skrywa przeszłość pełną paranormalnych pogłosek. Wśród wszystkich pokojów znajduje się jeden, który szczególnie przyciąga badaczy i ciekawskich, tak zwany The Sheriffire Room. W tym tajemniczym miejscu CT Guerrero, użytkownik Reddita i TikToka, postanowił odwiedzić hotel w ciągu dnia, mając przy sobie kamerę, aby uchwycić wyjątkową atmosferę tego miejsca. Jednak nagranie, które uzyskał, znacznie przewyższyło jego oczekiwania. So guys, film zaczyna się od tego, że Guerrero przechadza się po głównych salonach hotelu, podziwiając dekoracje, które wyglądają, jakby zatrzymały się w czasie. Podziel się swoimi teoriami w komentarzach. Kobieta odwiedziła dom swojej matki na rodzinne spotkanie i podczas wieczoru postanowiła nagrać kilka intymnych chwil. Rodzina rozmawiała swobodnie w salonie, gdy coś zupełnie niespodziewanego pojawiło się w nagraniu. Coś, co później zmroziło krew osobie oglądającej wideo. W progu drzwi ukazała się postać kobiety w jaskrawo-czerwonej sukni. Miała długie, ciemne włosy, a jej porcelanowo-blada twarz portała cechy C emanowały klarą intencję maleficzną. Jej wzrok zdawał się przenikać bezpośrednio przez kamerę, jakby była świadoma, że jest filmowana.
Przygotuj się, bo to, co za chwilę usłyszysz, należy do historii, które potrafią zachwiać całym twoim światopoglądem. Użytkownik o nazwie Ini opublikował fragment nagrania z monitoringu szpitalnego, który wywołał prawdziwy strach w internecie. Materiał pochodzi z sali pacjenta terminalnego, leżącego samotnie w łóżku, podczas gdy monitory rejestrowały każde coraz słabsze uderzenie serca. Personel medyczny zeznał pod przysięgą, że nikt inny nie znajdował się w pomieszczeniu. Pielęgniarki były na swoich stanowiskach, a drzwi pozostawały zamknięte. Jednak to, co pokazuje nagranie, przeczy wszelkiej logice. Na ekranie wyraźnie widać świetlistą, eteryczną kończynę, powoli wyciągającą się w stronę umierającego pacjenta, jakby próbowała go dotknąć lub towarzyszyć mu w ostatnich chwilach. Komentarze natychmiast się podzieliły. Jedni twierdzą, że to anioł stróż wykonujący swój ostateczny obowiązek, inni zaś są przekonani, że to tylko odbicie światła, złudzenie optyczne lub zakłócenie sprzętu. Nagranie, które ponownie rozpala odwieczną dyskusję. A ty co o tym myślisz? Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy spokojne i ciche miejsce może skrywać przerażającą tajemnicę? Czasem najbardziej niepokojące historie pochodzą od osób, które zawsze były zdecydowanymi sceptykami. Tak było z Trentem Williamsem, który nigdy nie wierzył w zjawiska paranormalne, aż do chwili, która zmieniła wszystko. Trent opowiedział swoją historię na TikToku, na profilu Trent Is, opisując noc, której nigdy nie zapomni. Podczas wizyty na północy stanu Nowy Jork zatrzymał się w Airbnb nad jeziorem Skaneateles. Mimo swojego sceptycyzmu zaczął nagrywać atmosferę wokół znajdującego się tam pianina, nie spodziewając się, że stanie się świadkiem czegoś, co całkowicie odmieni jego sposób myślenia. Z kamerą w dłoni i mówiąc prawie szeptem, powoli wszedł do pokoju z pianinem. Wtedy to się stało. Jeden z klawiszy nacisnął się sam, wydając niski, mrożący dźwięk, który go sparaliżował. Ta pojedyncza nuta przerwała ciszę i pozostawiła pytanie, które do dziś go dręczy. Co naprawdę nacisnęło ten klawisz w rzekomo pustym pomieszczeniu?
Kamery bezpieczeństwa mają rejestrować codzienną rutynę, lecz czasem uchwycą coś, co całkowicie przeczy logice. Dokładnie tak stało się na Filipinach, w sztole Victoria Laguna, rankiem 29 czerwca 2018 roku. To, co zobaczysz, nagrano punktualnie o godzinie 9. Przyjrzyj się uważnie.
Pewna rodzina postanowiła spędzić inny dzień z dala od miejskiego hałasu, wybierając się do spokojnego lasu. Znaleźli jasną polanę obok dużych skał i usiedli tam, jedząc, śmiejąc się i robiąc zdjęcia, nie wiedząc, że nie są sami. Atmosfera była idealna, aż zbyt idealna, jakby coś obserwowało ich z pomiędzy drzew. Zza grubego pnia wyłoniła się humanoidalna postać ubrana w brudne białe łachmany. Jej twarz była najgorsza, nienaturalnie zdeformowana, z ogromnymi, nieproporcjonalnymi oczami, krzywymi ustami, w niemożliwym grymasie i skórą tak bladą, że wyglądała chorobliwie. Rodzina nie usłyszała kroków ani szelestu. To coś po prostu tam było.
Ojciec i jego syn szli ulicą, gdy coś w ciemnym domu po drugiej stronie zwróciło ich uwagę. Na dachu opuszczonego budynku znajdowała się blada postać, która nie powinna się tam znajdować. Istota miała wydłużony kształt i pozostawała całkowicie nieruchomo na dachówkach. Po rozjaśnieniu nagrania można dostrzec coś, co wygląda na sylwetkę owiniętą w białe tkaninę, jednak jej pozycja i zachowanie nie przypominają żadnego normalnego człowieka. Kobieta przeprowadza się z Kalifornii do Ohio z powodu pracy męża, zostawiając za sobą bezpieczeństwo mieszkania z rodzicami. W swoją pierwszą samotną noc postanawia nagrać filmik nowego domu, aby wysłać go matce i ją uspokoić. Jednak to, co uchwyciła kamera, paraliżuje ją ze strachu. W korytarzu materializuje się całkowicie czarna postać, wpatrująca się w nią nieruchomo. To zjawisko nikłego cienia, lecz gęstą, wyraźnie zarysowaną humanoidalną formę, poruszającą się z wyraźnym zamiarem. Po tym incydencie kobieta nigdy więcej nie opublikowała żadnych nagrań, co sugeruje, że tej nocy wydarzyło się coś naprawdę traumatycznego. Samotny kierowca przeżył jeden z najstraszniejszych momentów w swoim życiu, jadąc nocą po całkowicie pustej drodze. Aby uspokoić nerwy, zaczął śpiewać i nagrywać się telefonem, nie wiedząc, że rejestruje coś przerażającego. Oglądając nagranie, zauważył zakapturzoną postać ubraną na biało, stojącą nieruchomo w krzakach, jakby na niego czekała. Najgorsze przyszło potem. Ta sama postać pojawiała się wielokrotnie w różnych miejscach drogi, zawsze na poboczu, zawsze wpatrzona w samochód. Wyglądało to tak, jakby śledziła go przez całą trasę. Od tamtej nocy przysiągł, że nigdy więcej nie będzie jeździł sam o tej godzinie.
Dzieciństwo zwykle pełne jest niewinności, zabaw i czasem tajemniczych światów, które dzieci tworzą w swoich umysłach. Ale co się dzieje, gdy te światy zaczynają przenikać do rzeczywistości? Ten przypadek, udostępniony na Instagramie przez użytkownika Speakers, przenosi nas w pewną noc z życia Diego, mężczyzny, którego córka zdawała się nawiązać kontakt z czymś, co nigdy nie powinno pojawić się w jej świecie. Pewnego wieczoru, około godziny 19, Diego, który wcześniej doświadczył już dziwnych zjawisk w swoim domu i opisał je publicznie, usłyszał z pokoju córki niepohamowany śmiech. Niepokojące było to, że o tej porze dziewczynka powinna być sama i szykować się do snu. Z uczuciem ciekawości i niepokoju zdecydował się wziąć kamerę i nagrać to, co się działo. Coś w nim podpowiadało, że ten rzekomy, wyimaginowany przyjaciel, o którym córka tak często mówiła, może wcale nie był wyimaginowany. Kiedy wszedł do pokoju z kamerą w dłoni, to, co zobaczył, całkowicie go sparaliżowało. Uwaga! Dziewczynka siedziała na łóżku plecami do drzwi, śmiejąc się tak, jakby bawiła się z kimś lub czymś, co nie powinno tam być. Diego zawołał ją, lecz nie odpowiedziała. Pewnej nocy, gdy sprawdzał swoją prywatną łazienkę, Diego zauważył coś niepokojącego po drugiej stronie matowej szyby drzwi. Coś, co również zostało uchwycone przez kamerę. Bądź czujny.
Twórca z TikToka, którego nazwa pojawiała się na ekranie, udostępnił niepokojący materiał nagrany podczas jego eksploracji opuszczonej szkoły skrywającej mroczne sekrety. Odlupane ściany i zakurzone ławki przywołują historię uczniów, którzy kiedyś wypełniali te korytarze śmiechem i nauką. Teraz pozostała jedynie grobowa cisza przytłaczająca atmosferę. Podczas przechodzenia przez opustoszałe korytarze kamera zarejestrowała coś, co nie powinno tam być, wyraźnie zarysowaną sylwetkę ucznia siedzącego spokojnie w swojej ławce, jakby czas się zatrzymał. W tej sali postać miała naturalną postawę, jakby czekała na lekcję, która nigdy już się nie rozpocznie.
Najbardziej niepokojące było to, że gdy Andreas wszedł do klasy, aby to sprawdzić, pomieszczenie było całkowicie puste, bez najmniejszego śladu obecności, którą wyraźnie uchwyciło nagranie.
Mężczyzna postanowił nagrać artystyczne wideo pod wodą, machając flagą w głębinach. Wszystko wydawało się iść idealnie. Ujęcie było spektakularne. Bąbelki powoli unosiły się w górę, światło przenikało z powierzchni, tworząc niemal nierealny efekt. Tuż przed obiektywem, jakby wyłaniając się znikąd, pojawia się ciemna i niezwykle długa czupryna, unosząca się w wodzie. Porusza się w sposób nienaturalny, jakby miała własną wolę. Kamerzysta to mężczyzna o krótkich włosach. To jest oczywiste.
Materiał, który właśnie napłynął z Chin, jest krótki, ale przerażający, a jego siła wizualna odbiera mowę. Nagranie opublikowane w chińskim serwisie społecznościowym pokazuje coś, co wydaje się przeczyć wszelkim statystycznym szansom. Kamery monitoringu w bloku mieszkalnym uchwyciły dokładny moment, w którym ogromna błyskawica, jasna jak tysiąc słońc, uderza bezpośrednio w budynek z tak niszczycielską siłą, że wygląda, jakby mogła skruszyć beton. W historycznym zakątku Brown Hills w Anglii znajdował się pub o nazwie The Anchor, znany z przytulnej atmosfery, lecz również z plotek o mrocznych sekretach skrywanych w jego murach. Nagranie opublikowane na Reddicie przez użytkownika FitCode8290 rzuciło niepokojące światło na wydarzenie, które zdaniem wielu mogło przyczynić się do zamknięcia tego kultowego miejsca. Na początku wszystko wygląda zupełnie zwyczajnie. Klienci siedzą spokojnie, rozmawiają i delektują się napojami w atmosferze pełnej relaksu. Ale ta cisza nagle zostaje przerwana. Bez kontaktu, bez żadnego dotknięcia, kilka butelek starannie ustawionych za barem spada gwałtownie na podłogę, jakby niewidzialna siła postanowiła dać o sobie znać. A ty? Co byś zrobił, gdybyś znalazł się w takim miejscu i zobaczył coś podobnego? Napisz w komentarzach.
26 maja 2009 roku mężczyzna o imieniu Jerry Bruce zamieścił na swoim kanale YouTube nagranie, które z pewnością sprawi, że dwa razy zastanowisz się, zanim ponownie zbliżysz się do swojej szafy na resztę życia. Jerry wyjaśnia, że on i jego żona spali spokojnie w środku nocy, kiedy nagle obudził ich niepokojący dźwięk drzwi zamykających się gdzieś w domu z głośnym, suchym trzaskiem. Gdy Jerry wstał z łóżka, aby sprawdzić, co spowodowało ten niepokojący hałas, zobaczył, jak drzwi szafy zatrzaskują się całkowicie same, tuż na jego oczach, bez jakiegokolwiek dotyku. Niestety nie zdołał uchwycić tego pierwszego momentu na kamerze, ponieważ wydarzyło się to zbyt szybko, ale to, co udało mu się nagrać później, okazuje się równie niepokojące i dezorientujące w zupełnie inny sposób. Za każdym razem, gdy próbował ponownie zamknąć drzwi szafy po tym incydencie, okrągła klamka zaczynała poruszać się i obracać samodzielnie, jakby coś po drugiej stronie desperacko próbowało się wydostać lub zwrócić na siebie uwagę coraz bardziej natarczywie. Nagranie jest krótkie, ale niezwykle niepokojące i nie widać żadnych wyraźnych śladów sznurków, kabli, ani osoby manipulującej czymkolwiek poza kadrem. Jerry twierdzi, że niedługo po tym przerażającym zdarzeniu on, jego żona i ich dziecko uciekli z domu na zawsze, nigdy nie wracając, nawet po swoje rzeczy.
Dashcamy to okno na to, co niespodziewane. Od dziwnych kolizji po naprawdę niepokojące sytuacje, te urządzenia rejestrują momenty, które w innym przypadku pozostałyby niezauważone. Przykładem jest nagranie udostępnione przez kanał Dashcam Owner Indonesia, przedstawiające niepokojące zdarzenie zarejestrowane w kwietniu 2019 roku na autostradzie na Bali. Film zaczyna się całkowicie zwyczajnie. Samochody jadące w rzędzie, światło oświetlające asfalt i rutyna nocnej jazdy. Jednak w ciągu kilku sekund wszystko się zmienia. Uważnie patrz.
Kamera pokazuje, jak auto przed nagrywającym nagle gwałtownie skręca, jakby próbowało uniknąć czegoś na drodze. W tej samej chwili dashcam rejestruje coś, co wygląda jak humanoidalna postać wyłaniająca się z prawej strony jezdni. Zjawa? Niewytłumaczalny cień? Może zwykłe odbicie, a może obecność związana z mroczną tajemnicą tego miejsca. Niektóre stare domy zdają się przechowywać historie, których czas nie potrafi uciszyć. Miejsca, gdzie sekrety pozostają ukryte, lecz jakby czekały na moment, by zostać ujawnione. Tym razem ekipa z kanału YouTube The One and Only Lech odważyła się wejść do stuletniego domu, znanego ze swojej niepokojącej reputacji. Miejsca, w którym wielu twierdziło, że wyczuło obecność czegoś nadnaturalnego. Podczas badania postanowili przeprowadzić sesję Spirit Box, metody używanej przez niektórych badaczy do próby kontaktu z istotami, które rzekomo należą do zaświatów. Uchwycony materiał szybko okazał się wyjątkowo niepokojący. Gdy ekipa obserwowała pomieszczenie z innego miejsca, urządzenie zaczęło emitować zniekształcone, niezrozumiałe słowa, jakby ktoś lub coś próbowało odpowiedzieć z innego wymiaru. Jednak najbardziej wstrząsający moment nadszedł chwilę później. Drzwi pokoju, jakby posłusznie reagując na niewidzialną obecność, nagle się zamknęły. I to w zaskakująco cichym sposób. Po kilku sekundach, niemal jakby ta obecność bawiła się z nimi, te same drzwi powolnie otworzyły się ponownie, podczas gdy z urządzenia nadal dobiegały niepokojące dźwięki. Czy to prawdziwa paranormalna manifestacja, czy może zjawisko, którego jeszcze nie potrafimy wyjaśnić? Ostateczny osąd należy do ciebie.